Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Space Engineers. Jak widzicie, znalazłem kobalt, znalazłem platynę, właśnie do niej zmierzam. I wydobędziemy jej trochę. Daleko, 30 km od tego złota, co ostatnio kopałem. Ale udało się znaleźć. Szczerze, miałem już wątpliwości, że to znajdę, ale tak ten różowy kobalt widzicie? To tam poleciałem na drugi kobalt i ten. Już miałem wracać, a patrzę, a jeszcze jedna. No i znalazłem platynę na ostatniej. Jak już miałem wracać, nie? To się mega ucieszyłem. No. Troszkę przyspieszymy. Dobra, niech sobie leci. A ja wam pokażę tutaj, co tu robiłem. Oświetlenie. Czy ja jak sobie... A, dobra. Bo wiecie, myślałem, że się rozbije, jak jetpacka wyłączę, jak lecę, ale nie. Jest git. No, także oświetlenie tu zrobiłem. Jasno jest teraz. Tutaj jest schodki. I tu jest otwarta przestrzeń. Silniki przesunąłem na boki. Głównie po to, żeby mieć ten... No wiecie, no, żeby móc rozbudowywać ten statek dalej w tą stronę, nie? Jeszcze nie wiem, co tu zrobię, ale coś wymyślę. <laughs> Także tyle. Jak widzicie, już mogę z tyłu pojazdu patrzeć. Przerobiłem tył i już działa <laughs> kamera. No ale żeby nie było, tadam, jest widok z kamery. Jest na przodzie kamera jedna, kamera druga, podwiertło. Myślę, że to jest spoko sprawa. Będę dużo widział. No i co, zbliżamy się powoli.
A. Nie wiem, czy widzicie, w lewym dolnym rogu jest wrak statku. Tak, znalazłem też wrak statku w międzyczasie. Mignął mi jakiś sygnał i podleciałem tam, patrzę, o, widzicie po prawej stronie? O, znikło. I też mi tak mignęło, podleciałem tam i tam był wrak statku, także jego też odwiedzimy, myślę. Materiały się przydadzą każde. O, już jesteśmy bliziutko. Może się przekręcę troszkę, żeby słoneczka łapać. Subcio. Oki. Dobra, można włączyć silniczki i zacząć hamować, bo wiecie, droga hamowania pewnie z 2 km będzie hamował. No i na takim skrawku jest platynka. <laughs> Dobra, ja zerknę, jak tam najlepiej podlecieć, od której strony. O, powinien wyhamować. Aha, od tej strony najlepiej. O, tu żelazo jest jeszcze. <laughs> Widzicie, taka plamka. To jest jedyne, co znalazłem. Dobra. Gdzie jest statek?
Dobra, powolutku. O. Czy ja się tu zmieszczę? O, to jest pytanie. Dobra, weźmy sobie wiertło tutaj na ten pasek. I bierzemy platynki. Będę musiał rafinerię postawić. Właśnie po to chyba rozbuduję ten statek. No muszę gdzieś ją zmieścić. A chyba, że gdzieś na zewnątrz <laughs> ją postawię, nie wiem. Jak tam? O, 25K. Jeszcze, jeszcze.
No platyny dużo trzeba. Te duże silniki, to one strasznie dużo potrzebują tych elementów. Dobra, ja sobie pokopię i przyspieszę to. <laughs> Dobra, tyle mi platyny starczy, 114k. Weźmy sobie jeszcze tyci żelaza, co? Tak, troszeczkę. Dobra, starczy. No teraz czuć, że ten kolos dużo waży. <laughs> Dobra, lecimy do wraku statku. Także cięcie zrobię i zobaczymy się na miejscu.
Witam z powrotem. Po drodze do tamtego wraku, który znalazłem, jeszcze mam 20 km, znalazłem to. Nie wiem, czy to jest też wrak, czy co to jest. Trochę się boję podlatywać, ale na zielono się świeci, więc... Military Esport... Tak? Military X. Dobra, nieważne. No coś to jest na pewno. Spróbuję zahamować. Tylko ta kamera nie pomaga <laughs> nigdy. Czterema silnikami. Dobra. Dobra, zobaczmy, co to jest. Hiding Pirate Station. Ale nie są wrogo nastawieni do mnie. O co tu chodzi? Kurde, zajumisty ten statek. Gdzie jest wejście? Piraci, co? No działka mają, ale nie są wrogo nastawieni, więc... O, tu jest wejście. Ciekawe, czy mają grawitację? Mają. Odmowa dostępu. Ciekawe. Dobra. Ha. Kurde, no. Chyba... Bo wiecie, mógłbym go rozebrać i... A co to? Wabik, okej. I przerobić, ale zniszczyłbym sobie reputację u nich, więc... Tego chyba nie zrobię, ale bardzo ładny statek. Zaznaczę na GPS-ie, bo widzę, że nigdzie to nie leci. Jak coś, to się tu wrócimy kiedyś, nie?
Dobra, mamy zaznaczone, że statek piracki, tak? I wracamy do naszego statku, który jest tu. No, zostawię go. Lecę do tamtego wraku. Możecie mi napisać, czy mogę go na przykład przerobić i <laughs> wiecie, przyłączyć do mojego statku, czy tak nie bardzo. Sobie psucie reputację u nich. Także piszcie w komentarzu. Wszystko czytam, więc nieznany sygnał. Ciekawe, no taki hiding pirate ten station to pierwszy raz widzę, więc jara mnie to. <laughs> A wraki to już spotykałem nieraz. Dobra. Widzimy się za chwilę. Dobra, już dolatujemy. Jest wrak. Już się powoli wyłania. Ale słoneczko daje, co? <laughs> Podlecimy jak najbliżej. Dobra.
Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego jest. Aha, jak przyleciałem tutaj, to spiłowałem szlifierkę, bo oni, sztuczna inteligencja zaczęła mi to rozbrajać. Chyba dwa takie są. Wiecie, no tylko szlifierkę zeszlifowałem, więc dużo reputacji nie poszło. Mam chyba minus 8. No i dobra, co tu mamy? Antenka. Bloki odliczania. O! Aj, nie ma elementów silnika, ale lipa. Czy jest tu coś wartego uwagi? A, tu też nie ma. Ło, duży silnik wodorowy, wow. Ha. On dużo nie potrzebuje tych materiałów. Ciekawe. Bo wiecie, ja mogę sobie tutaj podłączyć gdzieś z tyłu taki duży. Tu jest drugi. No i ten ma materiałów trochę, to super. <laughs> Zbiorniczek. Tylko płytki, znaczy tylko albo i aż. Generator tlenu. Taki duży? O co tu chodzi? A nie, nie jest duży. <laughs> Cały silniczek, fajnie. To będziemy mogli dorobić do naszego. Zbiornik tlenu. O, widzicie, tu jest drugi i też mu <laughs> szlifierkę uszkodziłem. <laughs> Fotele. Nie widzę nic ciekawego tutaj. A to? Generator grawitacji.
Mały kontener. Ciekawe, może być coś w środku, nie? To wyspawajmy. Rurki, wyświetlacz i wewnętrzne płytki, ok. O, nie mam płytek. Wyświetlacze są. Dobra, zobaczmy, czy coś w kontenerze będzie. Gdzie to było? Przy tobie, tylko gdzie? O! Komora kriogeniczna, fajnie. O, to na pewno przeniesiemy. Tu jest, dobra. Jak to odmowa dostępu? Co? O, dobrze, że to sprawdziłem, nie? 800 płytek i 120 elementów wykrywacza. Wow. A może gdzieś jeszcze jest taki kontener? Trzeba poszukać. Jest. Elementy konstrukcji. Dawać mi to. <laughs> Gdzie jest mój statek? Kurde, nigdy go znaleźć nie mogę. O, tam jest. Przydałoby się gdzieś wejście takie bezpośrednie przy kokpicie, nie? Dobra. Co? Unclaimed blocks. Why? O kuźwa, też to samo. A nie, ten jest pusty. Czemu się zdespawnują za 2 godziny? Kuźwa, to ja muszę to zacząć.
No muszę zacząć ten. Przerabiać ten statek na części. Ajajaj. 2 godzinki. Dobra, to zakończę tutaj albo odcinek, albo nie wiem, powrócimy zaraz. Ja się tu pobawię. <laughs> Dobra, jednak witam was z powrotem, bo jest sprawa taka, sami zobaczcie. Reputacja z spada o 3. Gdziekolwiek nie chcę spiłować, to spada mi reputacja. Także no nie mogę zbytnio tego piłować. Ta. Szkoda. Tu całkiem sporo tych jest płytek. A to też? Ciekawe. A, spada jednak. No ale i tak zajął mam tą komorę, bo... <laughs> Kuźwa, patrzcie, tu jest cała bateria. Miałem podłączył do mojego statku, no ale... Dobra tam. Szkoda. Muszę to zostawić, niestety. Ale... Coś tam zgarnąłem, bo reszta, co była poza tym statkiem, mogłem spiłować, nie? Te odłamki. Także plus 1000 płytek wpadło. No i te z kontenera, nie? Dobra. Dobra, zakończę tutaj odcinek. Prawdopodobnie w następnym będę robił, albo tutaj rozbuduję tą część statku i rafinerię wcisnę gdzieś, albo zajmiemy się czymś innym, dobra. To dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się.